Zuza, mogę wejść?
Przecież już weszłam.
Zuzka, słuchaj, ty nie możesz się tak zachowywać. Słuchaj, żaden facet nie jest wart tego, żebyś robiła z siebie kretynkę.
Ja robię z siebie kretynkę, tak? Fajnie, super, tylko to ty mnie namawiałaś, żeby podrywała Adriana.
Zuza. Zuzka, no. Bo ja myślałam, że między nimi się coś zepsuło, ale szczerze, ty tego wcale nie podrywasz, tylko po prostu urządzasz jakiś cyrk. Zuzka, nie tędy droga.
No to wiem, ja już świruję, rozumiesz, ja już wariuję, no łeb mi pęka normalnie, no. Jeszcze zdam sobie sprawę, że Adrian wybrał ją, a nie mnie. I jeszcze Konrad, który przespał się z Doris.
Zuza, spokojnie, słuchaj. Zuza, Adrian wcale nie wybrał Róży. On po prostu zaczął się z nią spotykać jeszcze zanim dowiedział się, co do niego czujesz, no. Może wtedy byłoby inaczej.
To co to... Nie wiem, widzisz nas razem? No, pasujemy do siebie?
Zuzka, pasowalibyście, gdyby nie ona. A jak widzisz, donikąd się teraz nie wybiera. Czas najwyższy, żebyś odpuściła sobie Adriana.
Ale jak mam to zrobić?
No nie wiem, no pomyśl o jego wadach, no na pewno ma jakieś.
No, na pewno ma, jak każdy, tylko jakie?
Zuzka, dobra. Zajmij się sobą, no. Zrób co ciebie uszczęśliwia, no. Co ciebie interesuje. Co cię w ogóle interesuje, Zuza?
Chwilowo Adrian.
Adrian. No tak, no bo zawsze głównie interesowali cię faceci.
Ale to coś złego? No, ja już tak mam, no.
No nie, ale w momencie, w którym wychodzisz na desperatkę, to tak, to jest to coś złego.
Okej. Desperatka. Okej, no dobra, no to... Nie mów, postaram się, no. Może nie będę od razu miła, ale postaram się być neutralna.
No. I super! Brawo, Zuza. Musisz się wziąć w garść, pokazać, że masz honor, że fajna z ciebie laska, bo tak jest. No.
Dobrze, postaram się, no.
No, dobrze. To najpierw myjesz buzię, bo widać, że płakałaś.
Dobrze, mamo.
I emocje na wodzy.
Okej, no dobra, będę kwiatem lotosu na tafli jeziora.
<laughs> Chodź.